Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry Państwu. Gościem dzisiejszej audycji Rozmowa Dnia jest pan Marek Kubiak ze Stowarzyszenia Inicjatyw Społecznych na Litwie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
trzeciego września w Pałacu Balińskich w Jaszunach zostanie otwarta wystawa fotografii Macieja Rydla Dwory na terenach byłej Rzeczypospolitej. Jest pan współtwórcą projektu, który odbywa się pod patronatem europosła Waldemara Tomaszewskiego. Panie Marku, co to będzie za wydarzenie i co pan może powiedzieć, by zachęcić słuchaczy do przybycia na nie?
Zachęcam na pewno, w ogóle witam wszystkich słuchaczy Radia Wilno. Dziękuję pani redaktor za zaproszenie i wszystkich zachęcam do przybycia trzeciego września do pięknej miejscowości w rejonie solecznickim Jaszun, do Pałacu Balińskich, gdzie zostanie odsłonięta wystawa fotografii doktora Macieja Rydla na temat dworów, które istniały w Rzeczypospolitej obojga narodów. Dlaczego warto przyjść na tą wystawę? Warto, ponieważ zainteresuje, zainteresuje ta wystawa nie tylko ludzi, którzy ciekawią się architekturą, ale również jak najbardziej zainteresuje ludzi, którzy garną się do tradycji i kultury szlacheckiej, która właściwie została po czasach sowieckich niesprawiedliwie zapomniana.
Jak doszło do zorganizowania wystawy?
Tak. Tak.
Jakie były początki? Czy to był pomysł, czy to jest wynik współpracy Pałacu z partnerami w Polsce?
Mhm. Mhm. No, znaczy historia jest taka. W ogóle Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych, Społecznych to jest organizacja, którą, którą tworzy trzon byłych, znaczy no, byłych w sensie, jeżeli tak można powiedzieć, w ten sposób się wyrazić, członków, członków klubów Włóczęgów Wileńskich. To jest starsza nasza generacja i, i my nadal, powiedzmy, w sposób, nie, w sposób taki nieoficjalny tworzymy nadal taką organizację, którą można nazwać Klub Włóczęgów Seniorów, czy ja nie wiem, w danym wypadku Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych. Sens polega na tym, że nadal się spotykamy, nadal szukamy pewnych szlaków podróży do rozwoju nie tylko powiedzmy fizycznego, ale również przede wszystkim intelektualnego. I naszą tradycją już od kilku lat jest na przykład organizowanie takich zlotów rodzinnych klubów Włóczęgów Wileńskich, Stowarzyszeń Inicjatyw Społecznych, gdzie się spotykamy, spędzamy razem czas, ale przede wszystkim coś poznajemy. No i od kilku lat poznajemy dwory. Dwory, które istnieją tutaj na terenach, w danej chwili terenach państwa litewskiego. No i historia jest taka, że niesamowitą przygodę przeżyliśmy w ubiegłym roku, gdy udało się zapoznać się z panem Piotrem Rosenem, z panem baronem Piotrem Rosenem, między innymi jedynym prawowitym właścicielem, któremu udało się odzyskać dwór po wojnie. Jest to w ogóle jedyny dwór w Gaczanach, drewniany dwór, który nawiązuje do, który nawiązuje do ma właściwie wystrój autentyczny do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, no ale mówię, naj, największym walorem chyba to, że to w tym, do, w, dwo, w tym dworze nadal mieszka właściciel, prawowity właściciel, potomek Rosenów, które istniały na tych terenach już od szesnastego wieku.
A gdzie jest ten dwór?
To jest rejon Rokiszki, Gaczoniec, Gaczany.
Poznał się pan osobiście z tym potomkiem.
E, tak, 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 oczywiście. E, podtrzymujemy kontakt, przyjaźnimy się i e, dzięki jego rekomendacjom e, również nawiązaliśmy kontakt z panem Maciejem Rydlem, a pan Maciej Rydel jest niezwykle cenionym znawcą dworu w Polsce, jest wiceprezesem Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa, Polskiego Towarzystwa Ziemiaństwa i ma jedną z największych między innymi kolekcji, tak, ikonografii, zdjęć dworów, które, które od N lat kolekcjonuje. Jest tam, ma ponad piętnaście tysięcy zdjęć, ich opisów. Jednym słowem, jest niesamowitym, niesamowitym człowiekiem i znawcą danej tematyki.
Do kiedy będzie czynna wystawa, która zostanie otwarta trzeciego września w Jaszunach?
Autor udostępnia swoje prace do dziesiątego, do dziesiątego października, które można obejrzeć właśnie w Pałacu Balińskich.
I jeszcze proszę powiedzieć o samym programie wydarzenia. Wiem, że będzie wykład.
E, tak, e, wystawę poprzedzi wykład doktora Macieja na temat w ogóle dworów obecnie istniejących, e, które warto zwiedzić, e, o ich właścicielach, e, o, w ogóle o tym, czym jest dwór polski. Bo dwór polski, chciałbym podkreślić, że to nie jest jakieś zjawisko architektoniczne, ale to jest czymś więcej, to jest pewien sposób życia, pewna filozofia, to są nasze tradycje, obyczaje, o których czasami nawet, o których nawet, których nawet nie podejrzewamy, a ciągle korzystamy, szczególnie my, Polacy.
Panie Marku, czyli trzeciego września, sobota, Pałac Balińskich w Jaszunach, godzina?
Tak. Godzina dwunasta. Prelekcja pana Macieja Rydla i po prelekcji otwarcie wystawy.
Powiedział pan w jednej z naszych rozmów, że dwór to nie tylko zabytek. To pana właśnie cytat.
Tak.
Co miał pan na myśli? Proszę rozwinąć tę myśl.
Tak, właśnie dwór, szczególnie dwór polski, który powstał w końcu dziewiętnastego, na początku dwudziestego wieku, to jest zjawisko, nie tylko zjawisko architektoniczne, to jest coś więcej. Bo dwór w ogóle to jest symbol ostoja w ogóle poglądów patriotycznych, to dążenie do kultury, do rozwoju intelektualnego, to również w końcu, jest w końcu dążenie do jakiejś przedsiębiorczości. To jest ostoja w ogóle Kościoła katolickiego, tak? Czyli dwór jest pewnym symbolem, pewnym, pewnym sposobem na życie, którego, którego uważam, moje zdanie, obecnie bardzo brakuje, szczególnie w wychowaniu i rozwoju obecnej młodzieży.
Widzę, odczuwam tę fascynację historią dworów. No podejrzewam, że to będzie przygoda na dłuższą metę, że ta wystawa to nie będzie ostatni punkt tej podróży.
A pani dobrze wyczuwa, przejrzała pani mnie <laughs> na, na wskroś. Tak, nie, chcia, nie chcielibyśmy, osobiście nie chciałem, żeby dana wystawa jak gdyby postawiłaby kropką naszej przygody z dworem. Mamy nawet już teraz pewne pomysły na rozwinięcie danego, danej tematyki. No, powtarzam, dla mnie to jest interesujące, ponieważ jestem w ogóle nauczycielem z zawodu i dostrzegam w tym ogromne, ogromne walory i wartości właśnie w wychowaniu e, młodzieży. Przede wszystkim robię również dla swoich dzieci. To robię przede wszystkim również dla swoich dzieci, którym chciałbym przekazać coś, bo dwór to jest wielowiekowy dorobek naszej kultury, naszych tradycji. I to jest po prostu obowiązkiem moim i w ogóle nas wszystkich, żeby tą pokoleniową sztafetę przekazać dla swoich potomków, przekazać dla swoich dzieci. A wiemy dokładnie, że taka historia, że no właśnie chciałem powiedzieć, dlaczego ta wystawa odbędzie się we wrześniu, czemu początek września, a powiedzmy nie jest to jest grudzień tam, czy listopad, czy coś.
Aha, czyli data też nie jest przypadkowa, tak?
Tak, nie jest przypadkowa. szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został wydany dekret przez Stalina o tak zwanej reformie rolnej, czyli była to, był to dekret, była to ustawa skierowana wyłącznie warstwę ziemiaństwa polskiego, warstwę najbardziej intelektualną, najbardziej patriotyczną, czyli były plany, żeby wszelki ślad po dworze polskim zniknąłby. I chcielibyśmy, żeby właśnie na wskroś, tak, żeby ten wrzesień byłby jak gdyby symbolem od, odwrotnej reakcji, wskrzeszenia w naszej pamięci, w naszej świadomości tego symbolu, jakim był dwór polski.
Mówi pan pokazać dwory swoim dzieciom, ale też uczniom. Planuje, a może już, już organizuje pan jakieś wycieczki edukacyjne po dworach na Litwie?
No, to znaczy, jak mówię, wyłącznie w własnym towarzystwie, tutaj przyjaciół, tak, to wszyscy my z rodzinami pakujemy, podróżujemy, odkrywamy, między innymi w tym roku planujemy, między innymi teraz na...
Pakuje pan rodzinkę?
A, bo, bo między innymi bardzo dużo utworów jest literackich, w których występują te dwory, szczególnie te dwory istniejące tutaj na byłych terenach Rzeczypospolitej. Na przykład czym ciekawy jest dwór w Gaczanach. Dwór w Gaczanach jest ciekawy tym, że między innymi w nim niejednokrotnie przybywał taki na przykład pisarz dosyć znany w okresie międzywojenia Józef Weissenhof. Między innymi bardzo słynny z swojej powieści Sobol i Panna. Może pani o tym chyba słyszała.
Tak.
Między innymi w ogóle wszyscy, bardzo wiele utworów Weissenhofa nawiązują do tych stron, do stron rodzinnych, stron jego młodości. Właśnie tam miał swój też również dwór, który jest w pobliżu Gaczan, Tarnowie. Oczywiście są to obecnie ruiny. I poprzez pryzmat właśnie tych utworów literackich te dwory nabierają pewnych kolorów, pewnych emocji. Czyli to nie jest jakieś tam, powiedzmy, również zwiedzanie architektury tam w tym sensie, ale również jest to odtwarzanie jak gdyby historii, podróż w czasie, gdzie można być w tym miejscu, odczuwać te emocje jak najbardziej. I, i między innymi, co naj, najciekawsze, że e, na przykład, jeżeli mówimy o utworze Sobol i Panna, to, to autor wyraźnie mówi, że chce przekazać, przekazać tak, jak jest, na żywo, charaktery i cechy tych ludzi, którzy kiedyś tam żyli, kiedyś tam istniali. I między innymi Stanisław Pucewicz, jeden z bohaterów danego utworu, to jest nikt inny jak Piotr Rosen, czyli dziadek, dziadek Piotra Rosena, o którym przed chwilą mówiłem. A, a sam Michał Rajecki, również drugi z bohaterów, no to jest sam autor. I tam między innymi jest piękny bardzo e, dialog tam e, w końcu utworu, w końcu danej powieści, że Stanisław Pucewicz, znaczy jest to utwór, no wkrótce, wkrótce to jest taka powieść w ogóle o polowaniu, bardzo bogata w piękne opisy przyrody litewskiej, ale również to jest jakiś wątek również taki miłosny. No i jeden z bohaterów, Stanisław Pucewicz, przyjaźni się, tak, czy ma romans, jak to w jaki sposób, z chłopką, po prostu z dziewczyną pochodzenia ziemiańskiego, znaczy pochodzenia włościanką, a Michał Rajecki również jak, jako przyjaciel, no, ten wątek miłosny trwa, ale Różnica w tym, że Stanisław, Stanisław się ożeni z tą chłopką, tak? A Michał jednak rezygnuje, rezygnuje z danej decyzji i, i w koniec końców taki jest dialog, że kolega Stanisław mówi Michału, to musisz zostać z nami, lepiej to dla ciebie, miasto, kraje Europy nie przyniosą dla ciebie żadnej korzyści. On mu odpowiada w ten sposób, że no nie, niestety muszę, muszę wyjechać w świat, muszę go poznać, muszę pisać. Wtedy w ten sposób mówi bohater, no zresztą w rzeczywistości Józef Weissenhof musiał też pisać z pewnych, miał pewne perypetie w swojej autobiografii, między innymi przegrał w karty swój majątek, no między innymi to już oddzielna taka historia.
Czyli miłość, mezalians, wartości w ogóle ponadczasowe, które są...
Chcę, chcę podkreślić, znaczy tak, powieść oczywiście o powieść romantyczna, wątek przyrody, wątek, wątek myślistwa, wątek miłosny, ale chciałem powiedzieć, że autor w tej książce pisze, na pewno opisze ciebie, Stanisławie, tak jak jesteś. Na pewno opisze was wszystkim w tej swojej książce. I on opisuje nie tylko w tej książce swojej Sobole Panna, ale między innymi Puszcza, która powstała bodajże właśnie w Gaczanach. Polecam również do przeczytania. I jak najbardziej również Unia. Najbardziej mnie zafascynował utwór Unia, w której niedosłownie, ale również ciągle powraca do stron do stron swojej młodości, czyli właśnie do tego, do tych, do tego rejonu rokiszskiego, do właśnie tych Gaczan, do Tarnowa, w ten sposób.
Powiedział pan, panie Marku, mhm. podróż w czasie.
Tak.
I tak widzę, że zaraził się pan tym i chce zarażać innych, zwłaszcza młodzież.
Tak, e, warto, bo warto, bo na różnych płaszczyznach, to znaczy na wielu płaszczyznach tą tematykę dworu warto poruszać i warto się uczyć od naszych, od, od naszych rodaków, naszych poprzedników. I nieważne, czy ty masz jakieś tam, powiedzmy, genealogiczne więzi, e, herby. E, obecnie najważniejsze, e, bardzo wielu ludzi tak w ten sposób i moje zdanie wyraża się w ten sposób, moje zdanie jest, e, również podzielam to zdanie, że obecnie być szlachcicem to nie znaczy mieć jakieś konkretne więzi, tak, genealogiczne. To jest najważniejsze pewnego rodzaju zachowanie się, pewnego rodzaju filozofia życia. Jesteś szlachcicem, szlachcicem o ile zachowuje się po szlachecku. I tego trzeba nauczyć obecnej, obecną młodzież. Zachowywać się po szlachecku. A jak? Żyć po szlachecku. Pytanie jak? Po pierwsze, dążyć do kultury, w pewien sposób zachowywać się, tak? To jest rozwój intelektualny. W końcu Dążenie do jakiejś przedsiębiorczości, to również dążenie być jak najbliżej z Bogiem, z Kościołem katolickim. To są wartości, których obecnie bardzo brakuje. W dobie dwudziestego wieku, w dobie filozofii kosmopolitycznej, tak, i zatracenie wszelkich i przede wszystkim dominowania tych, tej filozofii materializmu. Dlatego dwór jest jak najbardziej aktualny, szczególnie do wychowania, do, roz, do wychowania, do rozwoju obecnej młodzieży.
I następnych pokoleń.
Tak.
Panie Marku, mhm. bardzo dziękuję za rozmowę. Mhm. Słuchaczom Radia Wilno dziękuję za uwagę. Beata Naniewicz, do usłyszenia w kolejnych odsłonach Rozmowy Dnia.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Radio Wilno.